Tak generalnie możecie mi oszczędzić tego, że jestem z tą recenzją spóźniona jakieś dwa do trzech tygodni, bo ja to wiem. Prawda jest taka, że właśnie te ostatnie trzy tygodnie spędziłam na praktycznie nieustannym krasnoludowaniu, krasnoludzeniu, więc po prostu gdybym miała jeszcze w to wszystko wcisnąć wycieczkę do kina, to prawdopodobnie zostałyby mi wystawione walizki za drzwi i wystawiłoby je moje dziecko. I prawda jest taka, że może i powinnam olać zwyczajnie te recenzje, już o tym zapomnieć, puścić to w niepamięć, spisać to na straty, ale prawda jest taka, że obiecałam, że ta recenzja się pojawi, więc zapraszam. Top Gun Maverick to sequel filmu z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego pod tytułem Top Gun. Sequel został wyreżyserowany przez Josepha Kosinskiego. W głównej roli ponownie wystąpił Tom Cruise, a w pozostałych rolach zobaczymy takie gwiazdy jak Jennifer Connelly, Miles Teller, Ed Harris, Jon Hamm i Val Kilmer. Komandor Pete Mitchell zostaje ściągnięty do Top Gun, by przeszkolić grupę najlepszych absolwentów do supertajnej misji. Od razu mówię, że jeśli zdarzy mi się powiedzieć w ogóle cokolwiek na temat pierwszego Top Guna, to będzie to raczej swobodnie i potencjalnie spoilerowo, więc uwaga, uwaga, spoiler alert. Ale prawda jest taka, że jaki tutaj możemy dawać spoiler alert, skoro ten film jest starszy ode mnie. Pierwszy Top Gun mam na myśli oczywiście. Także przed pójściem do kina na film Top Gun Maverick odświeżyłam sobie pierwszą część, żeby mieć jakiś punkt odniesienia. I myślę, że robię to zdecydowanie rzadko, rzadko oglądam poprzednie części, zanim pójdę na jakiś tam kolejny sequel, reboot, to nie wiadomo co. I może trochę tracę. I powiem tak, z racji tego, że kiedy był hype, o ile był jakikolwiek hype pod koniec lat osiemdziesiątych na film Top Gun, to ja byłam zasadniczo zbyt smarkata, żeby wsiadać do tego hype'u po pociągu. Potem tak naprawdę tego filmu się u mnie w domu nie oglądało, przynajmniej tego nie pamiętam. No i de facto pierwszy raz widziałam film Top Gun jakieś sześć lat temu. Dopiero. I wtedy uznałam, że jest okej, miałam do niego jakieś zastrzeżenia, ale tak jak mówię, wczoraj, przedwczoraj obejrzałam sobie ten film jeszcze raz i podobał mi się dużo bardziej. Prawda jest taka, że takie zarzuty, które miałam przy pierwszym oglądaniu tego filmu, totalnie zniknęły podczas drugiego seansu i nie wiem w ogóle skąd się wzięły, tak w ogóle. No i dlaczego tutaj w ogóle jest ten przydługawy wstęp na temat hype'u, braku hype'u i mojego wieku, kiedy pojawił się pierwszy Top Gun? Otóż dlatego, że chcę Wam powiedzieć, że przez to, że film Top Gun nigdy nie był w żadnym moim top, <laughs> jeśli chodzi o filmy, to nie miałam w ogóle jakichkolwiek wybujałych oczekiwań, wygórowanych oczekiwań odnośnie sequela. I może dlatego tak bardzo mi się podobał. Kwestie oczywiste zaadresujemy od razu. No bo umówmy się, jeśli ktokolwiek już miał o tym powiedzieć, no to zwyczajnie o tym powiedział na przestrzeni ostatnich dwóch, trzech tygodni. Film jest po prostu bajecznie nakręcony. Te sceny z samolotami wyglądają <laughs> naprawdę niesamowicie. Jest adrenalina, jest moc, jest szybkość. I feel the need, the need for speed. I naprawdę nie wiem, bo nie zgłębiłam aż tak bardzo tematu, co zostało nakręcone mniej więcej przy pomocy praktycznych efektów specjalnych, co było C G I-em, co było udawane, co było naprawdę, nie wiem. Ale wiem, że tutaj w tych kwestiach Tom Cruise na pewno trzymał rękę na pulsie i dołożył wszelkich starań, żeby kwestie wszystkich popisów kaskaderskich były na naprawdę najwyższym poziomie. I za to go niesamowicie szanuję jako artystę, bo on wie, że czasami trzeba iść o ten jeden krok dalej, żeby dostarczyć takiej prawdziwszej rozrywki widzowi. I okej, czasami posuwa się może i troszeczkę za daleko, ale to nieważne, bo to jest dla naszej uciechy. Także abstrahując od tego, tych oczywistych kwestii, to są inne kwestie, które chciałabym tutaj poruszyć, które chciałabym omówić. Są to muzyka, scenariusz i wynikające z tego scenariusza pytanie, czy w takim razie ten film to jest dobry sequel. Jeśli chodzi o muzykę, to ten moment, w którym dowiedziałam się, że za muzykę w tym filmie odpowiadają między innymi Hans Zimmer i Lady Gaga, to byłam już z miejsca sprzedana, bo ja uwielbiam i ją, i jego. Tak, tak, newsflash, dwa tygodnie temu byłam na koncercie Toola, a teraz na przestrzeni ostatnich kilku dni praktycznie nie robię nic innego, tylko słucham Hold My Hand w wykonaniu Lady Gagi. Prawda jest taka, że ja kocham Lady Gaga od roku gdzieś tak dwa tysiące dziewiątego, więc... Utwór, który zaserwowała nam w ramach tego filmu, jest niesamowity i mam nadzieję, że zgarnie za niego naprawdę masę nagród. To jest dla mnie taka trafiająca w samo sedno, w samo taką, takie mięcho, taka power ballada rockowa pokroju Don't Wanna Miss a Thing zespołu Aerosmith do filmu Armageddon. I to idealnie pasowało do tego filmu, bo to było jednocześnie na masę nostalgiczne, takie lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte i nowoczesne, no bo jednak Lady Gaga i wiadomo. No i właśnie na bazie utworu, jakim jest Hold My Hand, powstał taki motyw przewodni do całego filmu, który pojawia się to tu, to tam i towarzyszy naszemu bohaterowi w kluczowych momentach. Poza tym mamy też kilka utworów, które znamy z poprzedniego Top Guna, jak na przykład Danger Zone, który jest nam zaserwowany niemal identycznie jak w pierwszej części. No istny wehikuł czasu. Poza tym ten film bardzo dobrze wie, kiedy należy użyć muzyki, a kiedy należy sobie dać troszeczkę na wstrzymanie. Nawet jeśli aż by się o to prosiło, bo scena, którą oglądamy, jest taka na masę podniosła, taka, rzekłoby się, taka ultraamerykańska, że zaraz jakiś tam orzeł przeleci z tyłu i tylko, tylko czekamy, kiedy oni tam dowalą tę patetyczną nutę. A tutaj nie. I to jest coś, co mnie wielce ujmuje, bo dla mnie właśnie takie zabiegi, takie subtelne Manipulowaniem muzyką, tudzież jej brakiem w konkretnych scenach powoduje, że ten wydźwięk emocjonalny trafia jeszcze lepiej do widza. A w kwestii scenariusza, no to powiem tak. Wiem, że są głosy, że to jest film, który jedzie na nostalgii, że jest filmem recyklingowym i nie ma tak naprawdę za dużo do zaoferowania. I nie mogę się z tym zgodzić. Tak, używa pewnych motywów, pewnych linii fabularnych, opiera się na powtórzeniu, powieleniu, odbiciu, bazuje na odwołaniach do poprzednich części, czy jakichś takich easter eggach, jak wspomniana pierwsza scena i zaprezentowany w niej Danger Zone. Ale nie uważam, żeby ten film był wtórny. Moim zdaniem, żeby sequel mógł być dobrym sequelem, musi stawiać nam bohaterów, których już znamy, w nowym kontekście, w nowych okolicznościach, dawać im jakieś nowe zadania, rzucać im jakieś nowe wyzwania przy zachowaniu tożsamości, jakiejś integralności tych bohaterów, których już znamy. I ten film robi to moim zdaniem doskonale. Idealnie, z taką apteczną wręcz uwagą miesza i dozuje te elementy wolniejsze, nostalgiczne, zabawne, emocjonalne i te takie wyrzuty adrenaliny i wysyła znanego już nam bohatera w kolejny etap jego podróży. Okej, cały ten zaszyw w tym filmie, cała ta super tajna akcja, to jest taka trochę Mission Impossible style, przypadek, nie sądzę. A trzeci akt, okej, wykręca dość srogą beczkę i leci po bandzie, no, ale film ogólnie jest naprawdę zabawny i trzyma naprawdę dobry poziom, jeśli chodzi o rozrywkę. Niemniej jednak uważam, że takie wyważenie elementów, tych nowych z tymi elementami znanymi, nawet opieranie sequela na oryginale i budowanie jakichś paralel, jakichś, pokazywanie jakichś dualizmów jest dobre tak długo, jak rozwija postać naszego bohatera i, i, i go buduje, opowiada coś dalej, więcej i pod warunkiem oczywiście, że to ma sens. Dlatego cieszy mnie bardzo taka bardziej poważna odsłona Mavericka, bo okej, to jest dalej ten sam czarujący, nonszalancki kowboj, na którego lecą dziewczyny, bo ma super uśmiech i którego jedni podziwiają, a inni go nienawidzą, bo on lubi sobie czasami troszeczkę ponaginać reguły. Ale teraz dalej ma wbudowaną w głowie gdzieś bombę wyniesioną z poprzedniej części i ta właśnie bomba cały czas sobie tyka, cały czas tam gdzieś jest, przez cały czas widać na jego twarzy tę walkę, widać w jego działaniu tę traumę. Wiemy, skąd to się wzięło i dlaczego jest w takim miejscu, a nie innym w swoim życiu. I to bardzo szanuję. Ja bardzo lubię, kiedy zachowanie bohatera wynika z jego poprzednich doświadczeń i że możemy zobaczyć tego bohatera przez pryzmat właśnie tego, co go spotkało. I pewnie dlatego ten film tak bardzo mocno ze mną zarezonował na tym poziomie właśnie emocjonalnym, na tym poziomie historii i tego, jak traktuje swojego bohatera w stosunku do poprzedniej części.
Ale nie, nie, to wcale oczywiście nie znaczy, że płakałam na tym filmie czy coś. Cztery razy. Dlatego właśnie dla mnie Top Gun Maverick to jest film jak najbardziej warty obejrzenia. Można oczywiście powiedzieć, że to jest film o jakichś męskich zabawach i kręceniu głupich kółek w powietrzu, ale dla mnie to przede wszystkim jest film o borykaniu się z własnymi demonami, z własną przeszłością. No i przy okazji to jest bardzo dobry powrót do pokazywania, że męski to wcale nie jest równoznaczne z nieodczuwający emocji, bo Maverick jest naprawdę wszystkim, tylko nie takim cholernym Terminatorem, po którym wszystko spływa. To, co mi się nie podobało, no to właśnie te takie elementy typowo z Mission Impossible, bo one tutaj pasowały dla mnie jak pięść do nosa. Także dlatego dam temu filmowi ocenę osiem na dziesięć. Jak tak patrzę teraz na te wszystkie swoje oceny w tym roku, to to nie jest jakiś taki najgorszy rok. Ale może to też wynika z tego, że dość mocno selekcjonuję, co w tej chwili oglądam, bo po prostu nie mam czasu. Więc jeśli ktoś jeszcze nie widział filmu Top Gun Maverick w kinie, to polecam czym prędzej go w tym kinie złowić, bo jest to na tyle spektakularna produkcja, że uważam, że warto jej doświadczyć na dużym ekranie. I myślę w sumie, że im większy będzie ten ekran, to będzie lepiej. I może trafić na seans, na którym nie będziecie mieć martwego piksela, bo ja właśnie taki seans trafiłam. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie kolejnej recenzji w moim wykonaniu. Jeśli podoba Wam się to, jak opowiadam o filmach, to gorąco zachęcam do subskrybowania mojego kanału, zostawiania komentarzy, zostawiania lajków, odwiedzenia mojej strony na Facebooku, żeby być na bieżąco ze wszystkim tym, co dzieje się na tym kanale. No i co? Do zobaczenia następnym razem. Może już nie będę robić takich wielkich przerw. Zobaczymy.